Mieszkanki miejscowości Brodno, pani Elżbiety Nikiel, która aktywnie włączyła się w działalność i od wielu lat aktywnie uczestniczy w działalności tutejszej miejscowości. Pani Elżbieto, w jaki sposób udało się Państwu zintegrować wieś?
No, wynikało to z potrzeby serca i w danej chwili od potrzeb, jakie wymagały od nas jak i mieszkańcy. W zasadzie to powódź nas zintegrowała i to powódź wymusiła na nas jakiekolwiek działania przy pomocy mieszkańców i O S P Brodno. Robiliśmy wiele imprez kulturalno-oświatowych, brali w, jej, w nich czynny udział mieszkańcy. Zawsze w każdej wiosce znajdą się osoby, które niezbyt też przychylnie patrzą na naszą działalność, nie włączają się, ale próbujemy ich zmobilizować.
Mhm. Ale w tej chwili jest was, jest was dość pokaźna grupa osób, które żywo zainteresowane są po prostu tym, aby włączyć się jednak w pracę na rzecz społeczności lokalnej.
Pracując na rzecz Brodna, pracujemy na swoją konkretnie rzecz, a oprócz tego każda praca jest zakończona też jakąś zabawą, gdzie dziękujemy sobie nawzajem.
Mhm. I to wychodzi Państwu, jak na razie.
Jak na razie to nam wychodzi, jak tylko.
Pytanie Józefa Bławata, który jest sołtysem miejscowości Brodno. Panie sołtysie, a jakie największe dotychczas przedsięwzięcia wypaliły, mówiąc kolokwialnie, które się udało z powodzeniem zrealizować?
To znaczy tych przedsięwzięć, tak jak pani Ela powiedziała, ja nie jestem długo sołtysem, to jest moja druga kadencja sołectwa, z tym, że urodziłem się też praktycznie w Brodnie. No i z tych przedsięwzięć naj, najbardziej wiadomo, że wioska zawsze była mobilna, była, brała czynny udział. Wioska w czasach trudnych kryzysu, tak jak nazywamy to komuny za przeproszeniem, kiedyś potrafiła zmobilizować się i wybudować kaplicę cmentarną. Ta kaplica cmentarna to jest dzisiejszy kościół, bo to nie wolno było kościołów budować wtedy, można było wybudować, znaczy nasi ojcowie podjęli decyzję, że będą budować tą kaplicę cmentarną. Wybudowali kościół w najcięższych naprawdę czasach, jakie były. No i później był troszeczkę luzik, później było, tak mówię, troszeczkę spowolnienie na tej wsi. No i, i to zmusiło dalej, dziewięćdziesiąty siódmy rok, tak jak pani Elżbieta tu wspomniała, to była ta powódź, gdzie wioska Brodno była zalana dosyć poważnie, wiadomo, to był ciężki czas dla naszej wioski, domostwa zalane, wszystko potracone. Wiadomo, że inne miejscowości nam pomagały w tym, my żeśmy to docenili, czyli później Odbudowaliśmy te swoje domostwa, wyremontowali, każdy robił jak umiał. No i, i, i zaczęliśmy działać dalej. Troszeczkę rzecz, w Brodnie jest wiadomo O S P, czyli bardzo mobilna jednostka. Zaczęliśmy działać, gmina, bo ja mówię po prędce, bo to może i prezes później powie, tutaj O S P zakupiła tą Toyotę, zaczęło coś się dziać, zaczęły naprawdę się dziać bardzo fajne rzeczy. Odbudowa dróg, tutaj kościół, yy, nasza kolonia, następnie co tu żeśmy robili, powiadajcie jeszcze, no nie to boisko, które teraz stare boisko, w sumie dobry pomysł może ze strony gminy, że, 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 że na starym boisku powstaną działki budowlane, gmina coś z tego zyska, bo to jest przy drodze, jeżeli sprzedadzą. Nasze boisko było już nie do użytku, bo to było podłoże bardzo żwirowate, nie rosła tam trawa, przesunęliśmy generalnie o całą długość boiska do tyłu. Zrobiono nam nową taflę, może nie jest to ideał, żeby był to ideał, ale jest równą taflą, zawiązała się, zawiązała się drużyna sportowa, o tym może później Krzysztof. To tak po prędce. Mówię, korzystamy cały czas na, na tym, że, że, że wioska jest w miarę zgrana. Jest to bardzo dobra wioska według y, opinii sołtysa. Drugiej takiej nie można sobie wymarzyć nawet. Ja jestem w ogóle bardzo dumny, że jestem sołtysem tej wioski. Oj, niezmiernie dumny.
Więc, więc takie pytanie do y, y, szefa, prezesa miejscowej y, Ochotniczej Straży Pożarnej. Tutaj dowiadujemy się, iż Państwo swoje ekwiwalenty za wyjazdy do wszelakich akcji przeznaczacie na rzecz działalności miejscowości, czyli nie bierzecie tych pieniążków po prostu, które Wam się należą do kieszeni prywatnej, do portfela, ale przeznaczacie je do wspólnej, do wspólnego budżetu, do wspólnej kasy, aby z tego coś się działo dla, na rzecz, na rzecz mieszkańców miejscowości. Tak jest?
No tak jest, podjęliśmy na zebraniu uchwałę razem wspólnie ze wszystkimi druhami, że nasze ekwiwalenty, czyli nasze pieniążki, które nam się należą, przekazujemy na rzecz wspólnoty, czyli naszej miejscowości wioski Brodno, no i zarazem na zakup takich rzeczy, które nam są niezbędne w działaniu tej świetlicy, czy tam z, z osprzęt do O S P, który nam jest na bieżąco potrzebny, bo część nam dofinansowuje gmina, ale staramy się też z własnych środków pozyskanych z tych pożarów i z tych akcji ratowania Przekazywać właśnie i te wszystkie fundusze wykorzystywać na, na polepszenie sobie bytu i warunków w remizie, no, na świetlicy, no i ogólnie dla dostępne, żeby to było wszystko nie tylko dla tych ochotników, tylko oczywiście jeszcze dla całej społeczności wiejskiej i tak dalej.
Czyli Państwo oprócz wspomnianych ekwiwalentów, które przeznaczacie tutaj dla, do, do, do wspólnej kasy, bierzecie także czynny udział poza tymi akcjami w pracach społecznych na rzecz miejscowości Brodno. Tak, tak rozumiem.
Tak, i na rzecz, na przykład teraz w tej chwili zaczynamy budowę chodnika wkoło kościoła, czyli robi to społeczeństwo wioski i zarazem pod patronatem Ochotniczej Straży Pożarnej. Z, z części pozyskanych właśnie pieniędzy, z uzyskanych ekwiwalentów, no daliśmy na zakup kostki, tam teraz jeszcze będziemy społecznie to wszystko realizować i pomagać, także to jest organizacja z tego, że robimy sobie i przy okazji ktoś z tego korzysta, czyli całe społeczeństwo Brodna na tym zyskuje, że, ta, że to O S P działa
Rozumiem. Rozumiem.
To może ja jeszcze podpowiem, jak pan pozwoli, bo ja nie skończyłem, pan redaktor przerwał.
tutaj na tym terenie.
Ja nie skończyłem jeszcze, jak już dopuścił pan do głosu sołtysa, to jeszcze powiem do końca, tak jak on powiedział, że tutaj, bo ja dopiero zacząłem, że to boisko było przesunięte. Tutaj wybudowaliśmy jeszcze kaplicę cmentarną. Dostaliśmy z gminy materiały, wioska wybudowała sobie kaplicę, znaczy sobie, wybudowała kaplicę cmentarną, czyli to już był następny punkt. Później była budowa tej remizy. Też żeśmy pomagali przy rozbudowie tej remizy. To nie jest tak, że tylko gmina nam to wzięła i zrobiła i Łęgi Odrzańskie, bo to też była dotacja z tych Łęgów Odrzańskich. Cały czas O S P i mieszkańcy. Mówiąc o Ochotniczej Straży Pożarnej, to ja rozumiem nie Ochotnicza Straż Pożarna, tylko z druga strona medalu to i tak jest Brodno. Bo tu dziewięćdziesiąt procent, czy tam osiemdziesiąt procent, redaktor jest niecierpliwy, zaraz mi głos zabierze, to w tym najbliższym planie już w gminie krążymy i depczemy tą ścieżkę, burmistrzowi nie dajemy spać, żeby wybudować tu ośrodek taki rekreacyjno, znaczy coś dla dzieci. To jezioro zawsze, ja mówię, pamiętam od dzieciaka, że w Majtasach kąpałem się, tutaj piękny ośrodek, piękny basen. On jest cały czas najprawdopodobniej dzierżawiony przez Polski Związek Wędkarski. Zarasta to, zabałaganione, zaśmiecone. Gmina robi co może, bo nie powiem, że gmina nie. Czyści się, sprząta, każdy tego, ale jest to jeden wielki bałagan. Chcieliśmy tutaj na obrzeżach, tutaj jak się znajdujemy, stąd ma pójść ścieżka nawet taka Dwumetrowa do tego ośrodka. Chcemy wybudować na palach taki ośrodek rekreacyjny. To ma być pomost dla kajaków, coś pięknego. To ma być budynek z grillem na środku, gdzie ma być ubikacja, umywalka, ma być parking. Nie wiadomo co z parkingiem, bo to właśnie jest na, na Naturze dwa tysiące. Zobaczymy co z budową parkingu, czy nam się to uda. W pro, tym pierwotnym projekcie jest ten parking, czyli piękny ośrodek. Chcemy się podzielić z dziećmi innych wiosek, nie tylko z Brodna, bo my mamy gdzie się kąpać. Ale, ale niech będzie to, tak jak ja mówię, tutaj przyjeżdża Życzyca, Lipnica, Szczepanów, Środa, Zakrzów, wszystkie ościenne do tego jeziora prom. Największą bolączką naszej wioski to jest brak chodników. Podkreślam jeszcze raz, brak chodników. My mamy tutaj wioskę, powiat, drogę, przepraszam, powiatową. Wiadomo, powiat też jest w trudnej sytuacji finansowej. No i z tym chodnikiem są problemy z budową. Obiecują nam, obiecują. No może kiedyś zostaną wybudowane te chodniki, także to jest bezpieczeństwo dla dzieci, no i, i, i dla tych rowerzystów. Wiadomo, jeżeli jest taki akwen, czyli wędkarze jeżdżą na to, na akwen łowić rybki, nie ma drogi rowerowej. Widzę, że piękna droga rowerowa powstaje, Środa Śląska Szczepanów, Środa Śląska Ciechów już jest. Może dożyjemy takich czasów, że będzie ścieżka rowerowa Środa Śląska Szczepanów Brodno. I to będzie już naprawdę rewelacja. Na ten akwen, który mówię, zarasta, nikomu dzisiaj niepotrzebny, a niepotrzebny dlatego, że, że nikt nie mówi o tym akwenie. Jest to piękny akwen, gdzie mogą dzieci, po co mamy dzieci wywozić yy, na jakieś inne? Ludzie nie mają pieniędzy, żeby wywieźć te dzieci, ja mówię, kiedyś kom, na kombajnach, traktorach jeździły, a mogą odpocząć sobie u nas na miejscu w Brodnie.
Ale tu wejdę w słowo. I tu wejdę w słowo, czyli Państwo macie jak gdyby koncepcję, aby zamknąć całkowicie tutaj ten teren wszystkimi możliwymi inicjatywami. A jeszcze tutaj chciałbym zapytać Panią, zapraszam do, do, do nas do stołu. Mamy, tak jak sołtys wspomniał, yy, zaplecze, co prawda Ochotniczej Straży Pożarnej, ale ono właśnie jest przykładem, że służy wszystkim mieszkańcom, od najmłodszych, od dzieci po, po tych starszych. Tu dodajmy, że Ochotnicza Straż Pożarna za, za te pieniążki y, swoje własne kupiła wyposażenie, częściowo wyposażenie do tej świetlicy.
Tak. Tak, kupiłam na przykład sprzęt do ćwiczeń, rowerek, takie rzeczy. Pimpach to jest kupiony z promocji. No pomaga, pomaga, troszkę dofinansowuje, tak, Dzień Dziecka, robię jakieś tam słodycze, dokupuję jakieś tam piłkę, także wspólnie razem z ochotnikami.
Dzień Dziecka, czy jakąś Dzień
Mhm.
Dzień Kobiet, tak, kobiety szanujemy, pomagamy.
Kobiet, Dzień Matki.
Mhm.
Yy, jasełka oczywiście, co roku jasełka z dziećmi, tylko to już na dużej świetlicy, bo to jest jednak mała, na tamtej dużej robimy.
Jasełka.
Także dzieci przychodzą, uczestniczą, mamy komputery, internet, to jest taki właśnie plus.
Mhm.
dwudziesty pierwszy wiek.
No i przychodzą dzieci, chętnie korzystają, jest zawsze dużo.
I tutaj pytanie do pań, do pani Marii Jarosińskiej. Chciałbym się zwrócić i powiedzieć, panie biorą czynny udział w tym życiu miejscowości. Na czym wasza, drogie panie, praca polega tutaj?
No, <laughs> nasza praca, nasza praca przy kościele, sprzątamy. Bo w innych wioskach chodzą według kolejności sprzątać, a my podej- podjęliśmy się, że sprzątamy co niedzielę. Kwiaty układamy, się tam sprząta.
To znaczy, to jest tak brzydko powiedziane, sprzątamy.
Ale przepraszam, ja, ja przepraszam.
Te panie upiększają nam ten kościół. One upiększają kwiatami i wszystkim. Także ja nie wiem, bo ja nie będę tu, bo ksiądz nas podsumuje, zaraz będzie słowo prawdy.
A oprócz... Ale... A jeszcze, jeszcze tutaj panią Halinę Lipińską chciałbym spytać, a oprócz no, tych prac społecznych wykonywanych na rzecz no, waszą, czyli, czyli, czyli Kościoła, bierzecie również aktywny udział w tym, aby przygotowywać różne uroczystości. Zbliżają się dożynki. No, panie będziecie myśleć o wieńcu dożynkowym.
Tak, zbieramy się na, tak, zbieramy się na świetlicy.
Mhm.
No, kilka os- kilka kobiet, czy kilkadziesiąt i po prostu robimy wieńce na dożynkowe.
Ładnie śpiewają, zapraszam.
No,
I macie koncept na tegoroczny wieniec dożynkowy?
ech, to znaczy nie wiem, czy sołtys już coś nam zrobił, bo miał
Który weźmie udział?
Mamy, mamy, mamy.
nowy zrobić, ale mamy już.
Sołtys wam zawsze dobrze zrobi.
No, mamy już te i wiem, że
Koncep- o koncepcję nie pytam, bo to tajemnica, bo pewnie będzie konkurs, tak, żeby nie informować, co, co wy macie w pomyśle.
tak, później, później się za dużo nie wiem.
Mhm, mhm, mhm. Rozumiem. No i pytanie oczywiście do księdza proboszcza. Księże Januszu, jak współpracuje się tutaj księdzu z mieszkańcami Brodna, jeżeli chodzi o działalność religijną, o działalność, aktywność Kościoła katolickiego w tej miejscowości?
Przede wszystkim spotkałem tu osoby o otwartym sercu i otwartym umyśle. Jak pan redaktor choćby z tych wypowiedzi, które tu były wcześniej zaprezentowane, zauważył, mieszkańcy Brodna stanowią rzeczywiście takie środowisko zintegrowane. Środowisko, które ma mnóstwo pomysłów dotyczących nie tylko takich spraw wokół siebie, ale także wychodzących naprzeciw innym, uczestniczących także w życiu parafialnym tej wspólnoty, wykonując naj, czy najpierw mając pomysły co do upiększania tego wszystkiego, co związane jest z życiem religijnym, podejmując różne inicjatywy, Przychodząc z tym do mnie, oczekują akceptacji, uczestniczę w tych inicjatywach, ponieważ byłoby błędem rezygnowanie z tego, co tu wymyślili. Są ogromnie prężni i zaangażowani. Potrafią się sprężyć i potrafią poświęcić swój czas, także swoje środki na to, by w Brodnie i zarówno od strony tej przyrodniczej, budowlanej, wszystko wyglądało elegancko, ale także i od strony religijnej, żeby mieli się czym cieszyć.
Do Krzysztofa. Skąd pomysł na drużynę sportową w Brodnie? Ona była wcześniej, nie było jej?
Była drużyna parę lat temu, ale ze względu, że nie było młodzieży, została rozwiązana. Ale dogadaliśmy się z chłopakami z Rzeczycy. No i wspólnie założyliśmy sobie drużynę w zeszłym roku. No, dzięki temu, że gmina i burmistrz nam zrobili elegancki stadion, no i na którym możemy sobie spokojnie grać.
Może stadion za duże słowo, boisko.
No boisko, no ale tam będzie stadion. To jest w planie.
W przyszłości.
W planie mamy trybuny, mamy yy, od burmistrza yy, też obiecaną jakąś szatnię, czy przewoźną, czy budowlaną.
Kiedyś było pastwisko.
Zależy, co tam jeszcze ustalimy, jak to będzie miało wyglądać, nie? No i bawimy się po prostu, gramy co niedzielę mecz, raz tu, raz na wyjeździe. Prezesem jest Andrzej Morawski, który po prostu wszystkiego pilnuje, dba o to, no i po części też finansujemy to z własnych środków, bo do tej pory jeszcze nie dostaliśmy grosza, a zakupiliśmy już i buty, i częściowo kilka par skarpetek, co tam jeszcze, kilka piłek. No i staramy się to utrzymać. W tym roku dojdzie jeszcze dwie drużyny, będziemy mieli więcej wyjazdów. No i po takim każdym meczu też się spotykamy, wypijemy sobie po piwku, za własne oczywiście pieniądze, bo sponsorów na razie nie mamy. Młodzież ma zajęcie, bo się nie nudzą, nie łażą, nie jeżdżą. Wszyscy są praktycznie na miejscu. No i postaramy się wejść może w przyszłym roku do B klasy, gdzie będziemy mieli może większe szanse, większe zaangażowanie, no i, i większe pieniążki wtedy nam się będą należały. No to tyle, co mogę powiedzieć. Na razie współpraca z Rzeczycą nam się układa, bo po prostu no, pomagają. Wioska nie ma tyle młodzieży, żeby była sama.
Rozumiem.